Ja nie mam na razie żadnej broni. Mam ten.
Słuchajcie, bo tu oso będzie. Tutaj to jest, wiem o tym.
Dobra, jednego ubiłem.
Ja też jednego ubiłem.
O!
Drugiego ubiłem.
Kuźwa go napadli.
Ale żeś mnie nastraszył.
<laughs>
Kuźwa. O, ale potka.
O właśnie, pota by się...
No, tu jest dużo ludzi, tu jest dużo ludzi, trzeba ich cisnąć.
Tak. Tutaj to jest lepki lasek, to standard. Teczka. Ktoś zainteresowany takim czymś? Teka.
Dobra, tu jest w końcu coś się dzieje, słuchajcie.
Tak.
Coś się dzieje.
Dwie apteki, ale żadnej... Zobacz. O, jest pota i zielona. O i taktika.
Dobra.
Nejdy są tutaj.
Chyba jesteśmy sami już.
Tak, tak, tak. Aż się dziwię, że tutaj i sami.
Strefa niedaleko.
Ty, bo to wiesz, bo to jakby nie było trochę, wiesz, kawałek było, nie?
Tak, bo przeważnie jak lecą, to od razu na kują.
Dobrze, meczka. B. Kto chce potkę? Dużą.
To ja mam jedną, może pełni się w sobie.
Ja mam.
A czemu w trzech gramy? A gościo wyszedł.
No i teraz będziemy mieli sukces właśnie.
No właśnie. O, i mam potkę.
Dobra.
Emeczka by się, ale nie taka. Co to najdy rzuca?
Co to? Co to? Co to?
Nie wiem właśnie.
Ktoś najdy podrzucił. O, nikogo nie ma.
Dziubas tutaj jaja sobie.
Nie, ja nie słyszałem, ja nie mam w ogóle najdów.
Weź. Maciek.
Ola? Jaja sobie robi tutaj.
Co za gość.
To ty, kurde!
Bo wujek to wykręt.
No zaraz dostanie kopa.
<laughs> Kopa, zaraz dostaniesz kopa.
Zaraz
Nikola.
dostanie low kicka.
Powiedziała, że cię poskłada w 5 minut.
Widziałam tak.
Mondalińska, bo chodzi na MMA, no nie? <laughs>
Jaja se z kolegów.
No ja i zaraz zrobię MMA. No dobra, tej. Co, idziemy do strefy?
No
Dziubas to jest gość. Robi se jaja z kolegów i nie ma dość.
o, już się rymuje. <laughs> Dziubas to gość. To ja z kolegą. <laughs> I ma dość.
Czemu ja tu nie mogę tego jeździć?
Bo nie możesz tego i tamtego.
Dobra, mam niebieską emeczkę, możemy iść.
No ja mam siwą, ale pompę mam.
Tylko że pamiętajcie, że każda ekipa będzie 4 na 3, więc musimy tam dobrze składać.
A,
Musimy zawsze jednego powalić, żeby być na równi.
nie dygamy.
No dobra, jesteśmy w strefie.
O, tak obrzeżami sobie chodźmy, nie zaczynajmy piersi, chyba że będą faktycznie słabi jacyś. Może w ten sposób.
Żeby się nie okazało, że słabi to my.
To też tak nie chodzi.
Tak. Ja tu idę jeszcze, zobaczę.
W domku emeczka siwa mnie... Ale w ogóle rzutu nie ma. Rzutu nie ma. Też rzuty to też o.
Te zrzuty to są takie, no tak jakby, nie wiem, dla mnie pod koniec mapy.
I strefa pewnie daleko.
Bardzo.
Aha. Oh shit. 500, 600 prawie.
Maciek, trochę zostałeś.
No już ten.
Się okazuje, że my zostaliśmy. Poczekaj na nas, nie odchodź.
Nie odchodzę.
Żeby wstydu nie było.
No ja tam podchodzę trochę, bo faktycznie ta strefa jest daleko strasznie.
Okej, tak się spotkamy.
Dobra, to będzie chyba ostatnia gra, bo mam niski poziom dualu.
Przełóż baterię z tego, z wibratora od starej.
Gdzie wy jesteście w ogóle? O, dobra.
W lesie.
Łopanie, to wy zadawajcie, bo tu strefa idzie. Mam gości, ale nie strzelam do nich sam.
O, jeszcze spadłem, a nie spadłem. Ale minutę mamy.
Dokładnie.
Ja sobie podchodzę.
Nie ma, nie ma.
Rzut jest tam. Zobaczymy, czy ludzie są, jak są, otworzą, to
Dobra, ja tutaj na granicy sobie zaczekam na was.
Strzały? Strzały gdzieś na E.
tam.
Mhm. Po lewo naszej. No, dokładnie. Gdzieś tam by coś strzelało.
A, jest rzut. Są czy nie?
Dobra. To odpalaj go, a ja tu przypilnuję, zobaczymy, co tu się dzieje.
No i skarek. W końcu.
No i bardzo dobrze.
Po tylu, co chciałem skarek. <laughs> Ja, no. Czekaj. Może by tak poszedł. Graniczę. A będzie high ground.
Ja bym potrzebował do snajperki.
Mam 13.
Kurde, trochę żeśmy się rozbiegli.
No.
No ja czekam na was.
Patrz, a gdzie ty jesteś? Tam jesteś, z tamtej.
Mhm.
O, dobra, to... Mogę, ile masz do snajpy?
Ktoś na tyrolce leciał, a to ty.
To ja. Masz do snajpy. 8 zostawię sobie.
Dobra. Dzięki.
Znowu ta cisza. No i to przypał jest jak ta cisza.
Czemu?
No bo tak ostatnio też była cisza. <laughs> I lipa była. O! To jest... Ale mam pomysł. Tam na tą...
No, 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 no i na high ground.
O, mamy gości, mamy gości.
Ale ja bym proponuję, żeby... I tam są? Tam są.
O kurde, ty.
110 dostał.
Dostałem, dostałem.
Leży.
Leży, ale jest jeszcze jeden. Co, podjeżdżamy tam tyrolką?
Ja bym tam... Tak, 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 tak. Dawaj, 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 dawaj.
Dobra.
Będziemy strzelać przy mnie. Bo jak leży jeden, to jest...
Kurde, no nie mogę pod tego. A pierdziele ty, no.
Tu nie wskoczysz.
O, pojechałem w drugą stronę. Już ci pomagam, dobiegam.
No już nie żyją. I tu...
I po co było do nas strzelać?
No.
Po co to zaczepiać?
Tak.
Niebieska MK jest jak coś.
No ja mam tego, tak. Ale...
A to on był sam?
Nie, dwóch, akurat leczyli się, nie wiem, dlaczego on nie przestał leczyć.
Nie, dwóch tu było.
Czekajcie, to ja zobaczę, co oni tam mają.
Może.
Może wezmę coś lepszego. Drugą MK sobie wezmę najwyżej.
Mamy minutę, możemy sobie tu przeczekać na spokojnie. O, jak ładnie. Siedmiu zostało.
Ja bym tam trochę podszedł bliżej, bo to później.
Ale strefę mamy od razu, wiesz? I jak ty, Olko, zjedziesz, od razu masz.
Jak tak, zjedziemy z tyrolką i mamy strefę, tu za plecami trzeba patrzeć, czy nie podejdą.
No.
Tu od końca strefy. O kuźwa, ale żem zjechał.
<laughs>
Dobra, to ja podejdę sobie z tej strony na spokojnie. Do tyrolki.
Macie potki? Mogę komuś coś dać, jak potrzebuję.
Ja mam potki. Chcesz potki? A, masz.
Nie, mam.
Zastanawiam się, czy też nie wypić, bo a lepiej full. Piję sobie.
Dobra, ja jestem pod wami, pod górką, przy tyrolce, nie będę już wjeżdżał.
Okay.
Ja jestem na początku strefy, zaraz pod wami.
Ja tu patrzę ze skopa, ale nie widzę póki co nic za bardzo.
Słuchajcie, 9 zostało z nami.
Tak.
No to trzy drużyny, no. Dwie.
Nie wiem, czy nie jest solo. Ona powoli idzie teraz.
A, powolutku, nie schodźcie za szybko. Nawet tyrolką nie zjeżdżajcie, tylko jak możecie, to się zsuńcie po tej.
To nie było słychać nas.
O, dokładnie. O.
Zszedłem.
I nigdzie nie idźmy. Koło drzewa. Nawet możemy uderzyć o tam, o, za
Pleców nie mamy.
Nie.
drzewami.
Nie, bo jest góra i strefa, więc nawet stamtąd nie przyszedł.
O, tutaj będziemy.
Przeładujcie sobie wszystko.
O, wszystko.
To słuchajcie, ja od granatów zawleczki powyciągam.
Dobrze.
<laughs>
Ej, chodźcie do tego domku może. Tak.
Albo na domek.
Pleców nie będzie. Nie.
Nie.
Wtedy będziemy patrzeć. Się.
Ja plecy będę ogarniał w razie.
Dobra, ja patrzę lewą stronę.
Pochowali się.
No pochowali się pewnie, snajperki mają.
I idzie jeden, idzie jeden. Leczy.
A gdzie? Gdzie?
O tutaj, o.
No to dawaj go.
<laughs> Piękne.
Zajebiście.
Ale w głowę dostał.
Jaka akcja! <laughs>
Właśnie o to chodzi.
Ty! No ale z drugiej strony mogliśmy poczekać, aż go uleczy i go jebnąć. To tamten byśmy też go ubili. Ale w sumie.
Co za akcja?
<laughs>
Ty, ja sobie idę wziąć od niego broń, bo on ma dobrą.
No weź sobie, weź sobie.
A żebyśmy za chwilę po ciebie nie musieli iść.
Tak na biegu, nie zastanawiaj się.
Tu jest ten.
Strefę mamy blisko.
Tak, tak. Minuta 32, więc spokojnie, chodź tu.
No to jest ekipa na ekipę, nie?
Tak.
No ja już ich widzę.
Gdzie?
Na dachu. <clears throat> Nie wychylać się, nie wychylać się, spokojnie.
Dobra. Są.
Gdzie na dachu?
Aby jedne... No, oni się patrzą na nas. Dostał 110. Kurde, telefon mam. Moment.
Dostał 35. Dostał 35. Nie wiem, podejść tam?
Nie.
To twoja mama Moni.
No to rozłącz się.
No już, już, bo to do Moni pewnie.
Na spokojnie. Niech oni podejdą.
Tak, tak, tak. Nie, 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 nigdzie się nie tego.
Tylko że oni są w strefie.
To my sobie przejdziemy bokiem.
No.
O, bokiem. Chodźcie tutaj do mnie, chodźcie do mnie, do mnie.
I biegnie, biegnie, biegnie gościu z lewej, z lewej mamy gościa. Mam gościa z lewej.
110 dostał.
O tu jest, o tu jest.
Czym jest? W hangarze. Leczy się, leczy się. Nejdy mi rzuca.
Ja.
Aha, dobra, dobra.
Za daleko.
Gdzie wy jesteście? Gdzie wy jesteście? A wy już tutaj.
To ja tutaj jestem. To ja tutaj jestem.
Uważajcie, bo oni chcą nas obejść. O kurde!
O, tutaj są. Koło was są.
Jest, jest, jest jeden! Ale ja mam ten!
Chodź tutaj.
Ja mam ten!
No chodź tu do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Oni się wychylą,
Nie, czekaj, ja go może ten, postaram się go ubić.
Chodź do strefy, chodź do strefy. No. Nikola, otwórz! Jeden jest tutaj w tym.
Kurde.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie tutaj, chodźcie. Był jeden, ale nie ma go.
O kurde.
Zajęliśmy ich bazę.
A.
Uważajcie, uważajcie, ja jestem bardzo mocno bity.
70. Leży, leży, leży. Jeden.
Jest tu plecy, plecy nam robi, plecy nam robi. Ja mnie już powalili. Prawa, prawa, lewa, prawa, lewa.
Leży.
Leżę. Leżę.
I tu masz dwóch, tu masz dwóch. Jeden jest low, jeden jest low. Lewa, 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 lewa.
Ja pierdzielę.
Nie, no znowu drudzy.
Ach.
No, ale...
Kurde ty, ale mecz.
No, to by...
Ale powiem wam, no ciężko.
Ale ekipa.